Hejka, na dzisiaj będzie taki miks złożony z zdrapek, jak i z ekspres losów, słówka, krzyżówka, a tutaj mamy I Love Neon Cash, dużo kasy i czas na premię. A więc czas na oglądanie, więc zapraszam do oglądania. Zacznijmy od I Love Neon Cash, ponieważ no już dawno nie drapałam. Było wydane, jeśli dobrze pamiętam, na Halloween. Dobrze wspominam tą zdrapkę. Mam z numerem dwunastym. Oczywiście wkład to dwadzieścia pięć złotych. Będziemy szukać naszych liczb albo po prostu symbolu pliku. Taki plik byłoby zawsze fajnie zobaczyć. Wiadomo, symbole cieszą. dwadzieścia dwa mamy do szukania. Dziewiąteczkę. trzydzieści cztery będziemy szukać. I ostatnia nasza liczba to też trzydzieści, ale trzydzieści jeden. No to szukamy i oby się znalazły. Niech wpadnie cokolwiek, co nie? To już ucieszy. A mamy tak, trzydzieści sześć, czyli nie to nasze. Oj, blisko dwadzieścia trzy, a my szukamy dwadzieścia dwa. Ale może tu? Nie, dwadzieścia siedem. trzydzieści dwa. Też nie. Mamy wygraną, mamy dziewiątkę. Więc bardzo fajnie. Już coś padło, więc no genialnie. dwadzieścia osiem. dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy. O, mamy plik. Mamy plik. No <laughs> ostatnio to naprawdę fajnie. Piękny pliczek. Tak jak mówiłam, fajnie zobaczyć. I ósemka. No pięknie. Plik oczywiście nie podwaja, ani nic takiego. No ale mamy dwie wygrane na tej zdrapce. Zdrapka kosztuje pięć złotych, a my co mamy? Pod dziewiątką mamy pięć złotych. To właśnie widzimy, że się ta zdrapka zwróciła, a tu wow, dziesięć, czyli tutaj Tutaj, o, nie wiem, czy nie widzieliście, bo się już zaczyna światło odbijać. Mamy dyszkę pod plikiem, no pięknie, piętnaście złotych na tej zdrapce, ale fajnie. Fajnie zaczynamy, zobaczymy jak skończymy, ale mimo wszystko już jest super, ponieważ wkład był dwadzieścia pięć złotych, a już mamy piętnaście. Przed nami dużo kasy, no niech będzie tyle z numerem dwadzieścia dziewięć. Oczywiście nasze liczby, tak jak przed chwilą, i też plik, no tak fajnie się złożyło, że szukamy tego samego. No dobrze. To co mamy pod gwiazdkami? Kurczę, coś nie mogę. O. Bardzo fajnie. trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, także do szukania, jak wtedy. Może tu znajdziemy dwadzieścia dwa. I jeszcze co? dwadzieścia jeden. Mhm, to pewnie dadzą dwadzieścia, no ale może nie. Plik już zobaczyliśmy, więc nie obrazimy się, jeżeli tutaj nie dadzą. Choć wiadomo, że liczymy na kolejne wygrane. No nie wiecie, jak to jest. trzydzieści trzy. Ale ja i tak już jestem tutaj zadowolona. Mam nadzieję, że Wam się fajnie ogląda. Jeżeli tak, możecie zostawić łapkę. Nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. I będziemy tutaj wspólnie szukać tych wygranych w lotto. O, dziewiętnastka. Póki co nic nie ma takiego naszego. Tu się wyłania siódemka, ale my nie szukamy takich niskich. trzydzieści jeden nie, my szukamy dwadzieścia jeden. trzydzieści także nie. Jedynie co to trzydzieści pięć by mogło być. A jest dwadzieścia, no może to dwadzieścia dwa. No oczywiście, tak jak mówiłam, dwadzieścia dali. Czyli wiecie, szukamy dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, no oni dają dwadzieścia, no typowo, nie? Ale jak najbardziej może tak być. I, no i ostatnia zdrapka na dzisiaj, czas na premię. Później będą losy z numerem jedenastym. To nam się zmienia symbol, to już nie będzie plik, ale liczby do szukania pozostają na tej samej zasadzie. Też dawno nie drapałam tej zdrapki, więc postanowiłam ją kupić. A może akurat O, sześć i dziewiętnaście. Fajnie. No to gdzie my tu mamy nasze pole do drapania? Tu mamy dwadzieścia pięć, nie szukamy. Szesnastki nie, my szukamy siedemnastki. Siódemka. O, tu znaleźliśmy dwadzieścia dwa, ale akurat tutaj nie szukamy tego dwadzieścia dwa. dwadzieścia cztery nie szukamy. dwadzieścia osiem także nie. trzydzieści jeden nie, my szukamy trzydzieści dwa. dwadzieścia sześć i ostatnia tutaj szansa dwadzieścia jeden, więc pusto mamy, ale yy, i tak mamy jakieś wygrane, więc i tak jest fajnie. To co, może szansa będzie w słówkach, co wy na to? Może słówka nam tu jeszcze co nieco dodadzą. Słówka. Zmieniamy przyrząd na pisak i oczywiście szukamy mm, naszych, no żeby się utworzyły słówka, może tak, w ten sposób. Więc lej. Czy utworzy nam się słowo lej? Nie widać L, więc byłoby ciężko. J też nie widać. Kos, mamy K. Nie widać K nawet, tu to ciężko bez K. Echo. Mamy E, mamy C, ale nie mamy H, więc też nie. Co najmniej trzy słówka muszą się utworzyć. Right. Mm. A, tak. Aha, no tak, J nie było, co nie? Islam. Nie widzę I niestety. Oj, chyba wszystko będzie na nie. Kenia. No tak, nie było K. Skoro nie było K, to ketchup też od, niestety odpada. Batalia. Wydaje mi się, że nie było tego I, ani L, więc także jesteśmy na nie. Herkules. No tak, nie było H, co nie? Bo echo było blisko do otworzenia, ale nie było H. I z sombrero S mamy, O, M, B, R, E. Mamy. No ale co z tego, jedno słówko to troszkę słabo. Ym, chyba że się gdzieś pomyliłam. Wydaje mi się, że nie, ale Mm. No nie, no bo J nie było. K na pewno nie ma. A jest K, kurczę. Jest K, kos. No to przepraszam Was bardzo, ale jednak kos się utworzył. Nie wiem czemu nie zobaczyłam tej literki K. No to jak tu mówiłam, że nie utworzymy K, znaczy tego słówka, bo nie ma K, ale jest K, ale nie ma I, więc Kenia odpada, a ketchup? K, E, C. Oj, chyba Z nie mamy. No to jednak pozostajemy przy dwóch, ale trudno była chyba zabawa, mam nadzieję. I ostatni losik na dziś. Ostatnia właśnie tutaj szansa na cokolwiek to krzyżówka. Może minimalnie Wam przybliżę, żebyście lepiej widzieli. Może za dużo, żeby nie ucięło literek jak kiedyś. Bo chciałam za bardzo aż przybliżyć i wyszło jak wyszło. No to szukamy. Czy utworzy nam się słówko syn, S, Y, N. Jest, mamy pierwsze słówko. No i teraz już jedziemy normalnym tutaj tokiem, czyli B. Wyszukujemy literki B i zakreślamy. Ale nie widzę chyba żadnej B. No nie ma chyba. C mamy. C, C, C. Mm. No to już kilka zakreślonych. G. Hmm, będzie jakiś G? Nie widzę. Powiedzmy, że nie ma G. A jak będzie, to później domalujemy. H, no to chyba gdzieś widziałam. Tylko gdzie? Aha, tutaj. Widziałam H. I to by było na tyle, albo i nie. <laughs> Jednak nie. S. Mamy. Kolejna. Taka O. Kolejna. Ale nie widzę ani jednej. Więc kolejna. Hmm. O, jest.
No okej. Do kolejnej przechodzimy. Mamy tutaj, mamy tutaj i tyle. Kolejna. O, A, no to jeśli mamy A, możemy zaszaleć chyba, bo mamy tu, tu. No jak to z tym A bywa. Wiemy jak jest. Znamy ten temat. No w sumie dużo nie było, ale zawsze. P. P. P jest też tutaj. Kolejna to U. U. Tyle. J. O, tutaj J jest. Ale czy w krzyżówce występuje? Nie widać. I. No i to będzie dużo. Rzuciły się gdzieś tutaj w oczy. Mamy I. O, mamy drugie słówko mnich, syn i mnich. Więc już niewiele nam brakuje. Kolejna to N. N. N mamy tutaj. To by było na... A nie, jeszcze, przepraszam, tu. Ale już na tyle. D. D. O, mamy trzecie słówko, jest. Mamy zwrocik, bardzo fajnie. No dzisiaj fajnie się spisują tutaj te nasze lottowe rzeczy. D już by było tyle. E. E mamy tu. E. O, czwarte słówko już? Yy, no tak, nic nie pomyliłam. D było. Mamy czwarte słówko. No powiem Wam, że naprawdę pięknie. I ostatnia to Y. Y już był tu mazany przy synie. A L nie było, co nie? Nie. Y gdzieś tu widziałam, a tu. A K nie było, T nie było i Z nie było. Ale na to wychodzi, że mamy cztery słowa. Syn, mnich, miednica i Idaho. Więc mamy cztery słówka, więc to jest dyszka. Ale upewnijmy się. No, cztery słowa to mamy dyszkę, ale fajnie się udało. Więc kochani, ja zapraszam Was na podsumowanie i dowiemy się, jaki jest wynik. Powiem Wam, że nie wiem, co się ostatnio dzieje, ale przeważnie draping mój jest bez strat. No, tak jak dzisiaj, ponieważ wkład był dwadzieścia pięć złotych i tyle samo właśnie uzyskaliśmy, więc mamy wynik jak najbardziej fajny. E, tu nam się utworzyły w losie cztery słowa, co dało nam dyszkę, a tutaj zaskoczenie e, w zdrapce I Love Neon Cash piętnaście złotych. No, bardzo milutko. I jeszcze zobaczcie ten plik Bardzo fajnie, więc ja się cieszę, mam nadzieję, że Wam się oglądało dobrze. Pamiętajcie o tych subikach, żeby być na bieżąco. I ja Wam mogę życzyć już miłego weekendu. Jak poleci ten filmik, ja będę jeszcze pracować, będę w pracy, ale zaplanuję, żeby wleciało Wam o tej pewnie jedenastej godzince, więc życzę Wam miłego weekendu. No i co, wypoczywajcie, jeżeli macie możliwość, więc pa!